No dobra, kontynuujemy tą misję. Z tym, że muszę wam się przyznać, że przechodzę ją teraz po raz drugi, ponieważ poprzednio dostałem niezłe wciry. Wykończyli mi wszystkich. To muszę zmienić, dobra. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie lepiej i <laughs> pierwsza misja, jaką wam pokazuję, nie skończy się porażką. Trochę zaszarżowałem poprzednim razem i to się bardzo zemściło. Teraz już wiem, że tutaj nikogo nie ma. No bo tak jak mówię, przechodzę po raz kolejny tą misję. Więc rzucę wszystkie siły w tą stronę. Bo tam jest ich dużo w środku. Tam co najmniej czterech. Z tego co pamiętam. Tak więc ta grupka Robert, Grigori i James idzie tu. A ty, Rudy, tutaj. No, ale mówiłem, że ta gra jest trudna. Nie pamiętam, czy kiedykolwiek grałem na weteranie w nią. Chyba zazwyczaj był to jakiś niższy poziom trudności. Mam tych 6 ludzi tylko, tak? Dobra. Rudy, jedziesz. Anatolii. Oni pewnie nie wyjdą z tego statku. Przynajmniej nie wyszli poprzednim razem. Nie wiem, czy tym razem będą mieli odwagę.
Aha, tutaj jest ich czterech w środku. Oczywiście liczba obcych zależy od wielkości statku. To jest statek wielkości small, czyli mały. Czy jest bardzo mały. W bardzo małym jest chyba tylko jeden ufok. Dobra. To jest z tej strony Anatolii. Tutaj jest Kevin. Rudy. O, stań tak. <clears throat> Na wprost. A wy po prostu się przygotujcie do wejścia. <clears throat> Najgorsze to jest, jak wchodzisz. Zaraz zobaczycie. Dobra, Anatolii wchodzi. Wchodzimy. O, i w tej chwili akurat teraz są odwróceni do mnie tyłem, więc mnie nie zobaczyli, ale gdyby byli odwróceni do mnie, to tak naprawdę jestem bezbronny, a oni mogą strzelać, przerwać jakby moją kolejkę, jeżeli mieli jakieś punkty zachowane i mnie załatwić, a ja w ogóle nie mam szans im odpowiedzieć. Dobra. O, trafił. Gratuluję, Anatolii. Jaką ty masz celność? 48. Dobra, ale teraz możesz już wyjść. Zrobiłeś swoje. Teraz poprosimy Rudiego. Ładnie. O Jezus! Widzicie, to właśnie jak zachował sobie jakieś punkty akcji na moją kolejkę, to wtedy może odpowiedzieć ogniem. Zostało mi 14. Wynocha. Dobra. Zwróciłeś się plecami, super. Mam nadzieję, że nie wyjdzie. <laughs> Ten obcy. Dobra. O. Nie ma go. Dobra, to wchodzimy do środka. Grigori. Idziesz tutaj.
Ty pójdziesz tutaj. Robert, pójdziesz z nimi. A ty z nimi. Aha. Bo tam ich jest chyba jeszcze... O właśnie, ten i jeszcze dwóch chyba gdzieś tutaj. Tak przynajmniej było wcześniej. Genialnie. 61. Teoretycznie powinno być najlepszy chyba z nich w strzelaniu. Ale widzimy, jak to z teorią bywa. Dobra, Grigori, przyczaj się tutaj. Ty już i tak nic nie zrobisz. A ty obok niego. Tutaj będzie nie za ciekawie. Nie wiem, chyba wejdę raczej tymi. Bo tutaj jeszcze jest takie małe pomieszczenie. A tutaj jak się wchodzi, to jest od razu całość taka duża. I tutaj oni często stoją i napieprzają. Dobra. Aha, czekają na mnie. Grigori z tej strony. Rudy. Robert. Może zapiszę na wszelki wypadek. 3. <clears throat> Dobra, tak, tutaj zostawiam ich. A wejdę tędy. Grigori pierwszy. Czysto. Dobra. A Robert. Z drugiej strony. I Rudy tutaj. Kolejka. Tego wejścia nie ruszamy. Dobra, kto będzie miał zaszczyt wejścia jako pierwszy? Myślę, że Grigori.
Nie ma nikogo. Aha. 24. Powiedz. Nie, wracaj się. Zobaczymy, co on zrobi. Czy pójdzie za mną? Nie poszedł oczywiście. Bo to by było po mojej myśli. Ale odwrócił się plecami, teraz mam szansę. <laughs> O Boże. Czy on da radę wrócić? Da radę, okej. Jeszcze raz. Kolejne podejście. <laughs> Ej, Grigori. Kusisz los. Dobra, ale ten jest tyłem odwrócony, to spróbuję wejść z tej strony. Zapiszę wcześniej. No trochę tak oszukuję z tym zapisywaniem, no ale... O, <laughs> ładnie. Dobra, to ty możesz już wracać. A wejdzie Anatolii. Spróbuję go zabić. Jej! Brawo, Anatolii! Dobra, to teraz możemy wyjść tymi. Tutaj jeszcze jest jedno pomieszczenie, w którym ktoś może być. Zobaczmy. Aha, widzicie? Cwaniak się schował z powrotem. No. Nie możesz przejść tędy. Dziwne. Dobra, stańcie tutaj, będziecie z niego strzelać w razie czego. Aha, nie mogą tędy przejść. No dobra, to staniemy, zobaczymy, czy wyjdzie. Wyszedł i oczywiście zabił aż dwóch.
I koniec misji. Ech, no trudno powiedzieć, że ta misja zakończyła się sukcesem. Straciliśmy połowę drużyny. No ale wyszliśmy na plus. Okej, save. Coś mi się wydaje, że na tym poziomie trudności będę musiał dosyć często zapisywać grę. I teraz tak, potrzebujemy więcej żołnierzy. Moment, ile mamy miejsca w ogóle? 40 miejsc w koszarach. No to kupimy z 10 żołnierzy. 4, nie dobra, 8. A ja, naukowcy, inżynierowie. Inżynierowie 28. Nie, nie, moment, coś jest nie tak. Tutaj inżynierowie 28, dobrze. To jeszcze po dwóch inżynierów, dwóch naukowców. Tak, żeby równo było. A, moment, właśnie, jeszcze. Ile to mnie kosztuje wszystko w ogóle? Nie tu. Koszty. 284 tysiące, przychód 6 milionów. Okej, dobra. Czyli tak, 8 żołnierzy, dwóch naukowców, dwóch inżynierów. Tego to 8, dobra, niech będzie 8. Amunicja. Granaty. Proximity to jest też przydatne. To jest granat, który wybucha pod wpływem ruchu. Elektroflara też może się przydać, jak będą misje w nocy. Dobra, niech chłopaki wrócą z misji.
Dobra. I teraz powinniśmy mieć to, co oni tam zdobyli. No właśnie, mamy tak. Heavy plasma, czyli ciężki karabin plazmowy, karabin plazmowy, pistolet plazmowy, to są wszystko broń właśnie tych obcych, którą zdobyliśmy na nich. Elerium to jest taki specjalny minerał, bardzo ważny. Później będzie grał rolę paliwa, będzie używany jako paliwo do samolotów nowych. Granat obcych. Mind Probe to jest takie urządzenie bardzo fajne do... A zresztą zobaczycie. Możemy część sprzedać, nie musimy trzymać wszystkiego, wystarczy nam po jednej sztuce, żeby zbadać tylko. No tutaj mamy trupy, 8 trupów, sektoid, tak się nazywa ta rasa obcych, którą widzieliśmy, te takie małe brązowe ludziki. To też możemy te trupy posprzedawać. To... Te wszystkie plazmowe bronie też sprzedam. Oprócz jednej sztuki oczywiście, którą będę badał. Czy ja coś badam? Aha, to jest karabiny laserowe. To są gotowe. Aha, załoga. Musimy czekać na żołnierzy. Dam sobie spokój z tymi ciężkimi karabinami. Pistolety? Wszystko sprzedać. Czyli tak, sprzedaję pistolety, magazynki do pistoletów. To, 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 to. No dobra.